Trzy, dwa, jeden.
Sympatycy kolarstwa musieli czekać aż dziewięć lat, by drogami powiatu wołomińskiego dwudziestego ósmego lipca wiodła trasa jednodniowego klasyka o Puchar M O N. Tym razem na ponad stutrzydziestokilometrowej trasie rywalizowało stu sześćdziesięciu trzech kolarzy z dwudziestu trzech zespołów polskich i zagranicznych.
O, wyścig w Pucharze Ministra Obrony Narodowej, nie wiem, myślę, że tak dokładnie nie liczyłem, ale w przybliżeniu piętnasty start powinien to być.
Sukcesy?
Yy, na wyścigu przeważnie na, ta, na, na tego typu wyścigach, czyli na Ministra Obrony Narodowej, udawało mi się wywalczyć na przykład koszulkę najaktywniejszego. Wiadomo, że to jest bardzo szybki wyścig, preferujący szybkich kolarzy, sprinterów. Dzisiaj też pewnie takie rozegranie będzie, ale na pewno będę próbował swoich akcji w ucieczkach i próbując ucieczki wygrać, bo wiadomo, że w takim terenie no, nie, to nie jest moja charakterystyka wyścigu, tak?
Płaski etap, pięć pętli po dwadzieścia siedem kilometrów ze startem i metą w Ossowie oraz premią dedykowaną pamięci uczestnika Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, medalisty olimpijskiego sprzed stu lat Józefa Lange, prowadził drogami gmin Wołomin i Poświętnego.
Ja lubię taką pogodę, jak komentuję wyścigi, dlatego że jak są wiatry i coś się dzieje, to peleton rozrywa się, wyścig jest interesujący, ciekawy, rozmaity, a nie tak, że sobie jadą, jadą, a później wygrywa najlepszy. Na pewno będą ucieczki, na pewno jeśli będzie wiatr, to wcale nie jest powiedziane, że cały peleton przyjedzie na metę, to choć wyścig siłą rzeczy jest płaski.
Miał rację specjalista kolarstwa, twierdząc, że zwycięzca wyłoniony zostanie pośród członków siedmioosobowej ucieczki.
A więc ta siódemka dotarła do mety.
I jedzie większa grupa. Widzicie Państwo, jak niewiele im brakowało, by doścignąć tych siedmiu wspaniałych. Zaraz tu cały peleton będzie finiszował.
Pierwszy z ponad czterdziestosekundową przewagą linię mety minął Konrad Czabok z grupy Mazowsze Serce Polski. Drugi był Duńczyk Arndt Alexander Hansen z Itox Karl Ras, a trzeci Holender Rick Ottema z Diftar C C, będąc jednocześnie najszybszym na lotnej premii.
No jechało mi się bardzo dobrze, mamy silną drużynę, więc yy, zakładaliśmy, że po prostu jeśli będzie ucieczka, to musimy mieć tam jakiegoś kolarza i padło na mnie i ta ucieczka dojechała do mety i zafiniszowałem z niej. Wiatr był trochę mniejszy niż się spodziewaliśmy, bo prognozy zapowiadały prawdziwy huragan, a tylko momentami były mocne podmuchy wiatru, co też sprzyjało tworzeniu się mniejszych grup ucieczek. Właściwie no, wiedziałem, że finisz jest pod wiatr, więc trzeba wyjść na pewno późno z koła rywali.
W moim przekonaniu impreza bardzo udana, bardzo się cieszę, że to miało właśnie miejsce tutaj, początek i meta w Ossowie. Do zobaczenia za rok, zapraszamy.
A nagrodę wręcza dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego pan Artur Rola.
Zadowolony z całą pewnością jestem po pierwsze z frekwencji, była znakomita. Na wszystkich wyścigach wystartowało stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu zawodników. Priorytet jak zawsze miało bezpieczeństwo, co było szczególnie ważne w dzisiejszych warunkach, jakie tutaj pogodowych, jakie mieliśmy. Byliśmy bliscy przerwania tego wyścigu, bo te warunki przez moment były bardzo niebezpieczne, ale wytrzymaliśmy nerwowo i udało się szczęśliwie doprowadzić do końca. O poziomie sportowym świadczą średnie, jakie kolarze osiągali. Tu ten wyścig był najszybszy, mimo tych warunków pogodowych, mimo silnego wiatru, ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę średnia całego etapu. Było dużo ludzi na trasie, którzy kibicowali.
Organizator wyścigu Stowarzyszenie Rozwoju Sportu Mazowia Team dziękuję za pomoc i wsparcie samorządowi województwa mazowieckiego, starostwu powiatowemu oraz samorządowcom gmin Wołomin i Poświętne.